Pomieszczenie już wysprzątane. Do zagospodarowania 20 metrów kwadratowych. W zupełności wystarczy, tym bardziej, że to będzie tylko i wyłącznie siłownia. Nie będzie żadnego worka treningowego. Myślę, że nawet żadnego sprzętu do cardio. Typowa mordownia, jak to za dawnych lat. Stare okno, które oczywiście zostaje. Będzie tylko rama pomalowana. Nic w zasadzie nie będzie zmieniane. Nic nie będzie tynkowane, nic nie będzie gipsowane. Ściany będą tylko wyczyszczone. Sufit będzie pomalowany, ściany będą pomalowane. Tu jeszcze idą rury od centralnego, więc to ewentualnie będzie z czasem zakryte, zabetonowane. Ale jeszcze tutaj dodatkowa instalacja pójdzie też w podłodze, więc to na razie zostawiam w spokoju. Jak wiecie, wszystko zaczyna się od wizji w głowie i tak powstawał każdy jeden projekt mój. Taki ten powstaje od zera. Tu jeszcze są jakieś płytki do wyniesienia. Ogrzewanie jest. Powiem Wam, jaką mam wizję na to. Ogólnie zostaje tu przeniesiona moja siłownia, którą obecnie mam w pomieszczeniu zagospodarowanym po starej kotłowni w Ujskim Domu Kultury. Jestem tam już bodajże 18 lat. A z racji tego, że mam miejsce w domu, zawsze chciałem mieć siłownię w domu, no to teraz będę miał i przenoszę ją tutaj. Także klimat zostanie zachowany, ten, który mam obecnie na siłowni, ale tutaj będzie troszeczkę inny wystrój. Sufit zamierzam pomalować na czarno, ściany na kolor musztardowy. Podłogi zostaną takie, jakie mam, czyli wiadomo, zielone dywany, gumy pod ciężary, oświetlenie. Na razie zostanie to, które jest. Docelowo chciałbym lampy LEDowe, ale też ze światłem ciepłym, nie zimnym, w narożnikach pomieszczeń, nie na suficie, tylko w tych miejscach.
I już się nie mogę doczekać, jak zacznę znosić, zwozić tutaj sprzęt. A to myślę, że już niebawem, bo jutro, myślę, najpóźniej pojutrze biorę się za czyszczenie ścian. Najpierw je muszę troszeczkę wyczyścić przed malowaniem. Później w pierwszej kolejności będzie sufit do malowania. Sufit jest petarda. Ogólnie nie wiem, czy lubicie takie surowe klimaty, ale jak dla mnie to kozak. Odciśnięte deski po szalunkach. Tu, żeby było śmieszniej, w tym pomieszczeniu też był kiedyś skład opału, więc kurczę, się nie wydostaje się z piwnic. Kocham piwnicę. Szacunek ludzi piwnicy. Także czekamy na to, żeby móc zacząć regularne treningi, odpowiednie treningi tutaj. Właśnie tutaj. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Co Wy byście zrobili, jak Wy byście zagospodarowali to. Oczywiście to i tak nie zostanie przeze mnie wykorzystane, bo mam swoje wizje. Zobaczycie po prostu efekt końcowy tego, co jest w mojej głowie. A w międzyczasie może Wam pokażę, jak powstawała moja salka treningowa połączona z gabinetem w Pile, gdzie też zaczęło się wszystko od wizji, a później było działanie. I efekt jest jaki jest. Zobaczycie niebawem. Sklepię jakiś filmik i Wam pokażę. A na dzień dzisiejszy to tyle. Bang. Do zobaczenia.